GROMDA T V razem z nami Maciej Sulęcki. E, powiedz, jak ci się podoba to wydarzenie?
No, po raz kolejny jestem, e, pierwszy raz tak bliska. Mocne walki, to mocne chłopy są naprawdę, to jest, e, mówię, zlepisko dobrych, mocnych, twardych charakterów, fajnie się to ogląda. To ostatnia walka Hachi, to jest taki fajny, wys-, taki poziom sportowy po prostu, tak, wyciekane, e, trafione, fajnie.
Wiele osób patrzy na to, że to nie jest sport, a ty jak na to patrzysz? Bo jednak boks zaczynał się od gołych pięści.
No nie, no jest sport, no tak, to nie jest sport, szacunek, same podejście, wiesz, to nie jest, to bardziej w, w tym kierunku bym poszedł, tak wiadomo, bo to, tak jak powiedziałem, boks zaczynał, e, też tak naprawdę bez, bez rękawic, więc czemu nie sport? Zobacz, jaki tu szacunek jest, jakie podejście, jaka oko-, ogólnie otoczka, nie no, sport w najczystym, w najczystszym wydaniu.
W B C Silver zdobyty na wyjeździe. Jak to smakuje? Powiedz, jak się z tym czujesz, bo wiele osób już w ciebie nie wierzyło, a ty pojechałeś i wygrałeś z osobą, w którą zainwestowali tam ludzie. O, widzę, że kibice są.
Wiesz co, no tak, ja znam, wiesz, zawsze zdawałem sobie sprawę od długiego czasu, że tak naprawdę wiele osób już mnie skreśliło jeszcze po tej walce, walce we Freak Fightach, na pewno gdzieś tam zostałem odstawiony kompletnie na boczny tor, też to odczuwałem. Nie przeszkadzało mi to, wiesz, może i lepiej nawet, wiesz, że troszeczkę, e, mniej się o mnie mówiło i ludzie już przestali wierzyć, ale kurczę, wiesz, najważniejsze co ja umyślę, tak, dopóki moja pewność, jakaś tam wartość samego siebie nie jest zachwiana, to, no to nie ma co się przejmować, nie? Więc kurczę, no ryzyko podjęte, opłaciło się i git.
Wiesz, co mi się jedynie nie podobało, że nie było to w telewizji polskiej. Nawet rozmawiałem z ludźmi z T V P, że żałowali, że do końca myśleli o tym, żeby tą walkę transmitować w Polsce, a jednak nie była transmitowana. A ile porażek było transmitowanych, ile razy oglądaliśmy, jak Polacy przegrywali na wyjeździe, a akurat kiedy Polak po tylu latach, chyba ośmiu, zdobył ważny e, pas na wyjeździe, e, to tego nie widzieliśmy.
Więc co powiem ci, że no tak, tak, szkoda na pewno, ale jeszcze raz powtarzam, ja zdaję sobie sprawę, że wszyscy, Telewizja Polska inna, ty, ty, nie wiem, tu z Polska no teraz my pokazujemy, na pewno w-, też wiedziała, że, że to nie jadę po zwycięstwo pewnie, no to wiesz, w internecie było, kto chciał, oglądał i tyle, nie?
Wrócę do Gromdy. E, ta brutalność z bliska, to jest, myślisz, że e, coś, co ma, ma swoją przyszłość?
No nie, no to jest ogólnie, nie pierwszy raz twierdzę, że po prostu to jest tak, poziom sportowy jest wysoki, w tych ostatnich walkach to widać. Eee, no kurczę, no miejmy nadzieję, że zaczął się rozwijać w tym kierunku, żeby gdzieś na większej hali to pokazywać, prawda, więc eee,
Ale też musisz przyznać, że ma to klimat, że można być tak blisko. Te dziewczyny, to wszystko, ta otoczka.
nie no, ogólnie jest kozak, tak uliczny styl, co ja to lubię bardzo, ja to się czuję, wiesz, emocje grają od razu, taki ja mówię, uliczny, twardy, taki surowy styl walki, sztos.
Wiesz, jeszcze niedawno ludzie patrzyli na to, to jest takie pojedyncze wydarzenie, to jest taka mała inicjatywa, ale e, Conor McGregor chociażby zainwestował e, wielkie pieniądze w to, żeby uczestniczyć w gali e, zagranicznej na gołe pięści. E, o, obramował to fajnie, opakował to fajnie, e, uczestniczy w promocji, czyli widzi w tym potencjał i mówi, że to może być drugie e, U F C, jeżeli chodzi o B K F C. A myślisz, że Gromda też może się kiedyś wybić tak, że będzie wielką organizacją?
No na pewno, wiesz, to mówimy trochę o jednak innym rynku. Wielka Brytania to potężny, wielki rynek. Wydaje mi się, że Gromda już jest w jakimś tam, w jakichś tam kręgach jakby wybita, tak, bo na pewno ciężko, nie wiadomo, czy by, może by to pokazywali w, w otwartej telewizji, tak, jednak no to jest brutalne, prawda, ten sport tutaj bez rękawic, jednak zawodnicy, którzy jeszcze potrafią boksować, złożyć dobrze cios, yy, to wiesz, nie wiadomo, czy ludzie są przygotowani póki co na takie, yy, na takie, wiesz, brutalne walki, ale kurczę, no ludzie z roku na rok są coraz większych igrzysk, więc nie wiadomo. No ja trzymam kciuki, no ja bym chciał, kurczę, no bo to jest naprawdę, no mówię, no przede wszystkim szacunek, kurna, nie wiesz.
Dobra, to tylko na koniec zapytam, bo muszę. Wystąpiłbyś kiedyś na Gromdzie, na gołe pięści?
Nie, no powiem ci, za stary jestem. E, chyba że wiesz, nie boksowałbym, rzucił, rzuciłbym e, w walki, to może już inne półkule mózgu by mi pracowały, może na zajawki. Na dzień dzisiejszy jestem sportowcem, więc nie.
E, idziemy na walkę wieczoru, bo właśnie wchodzi Don Diego do ringu.
No, dziękuję. Właśnie jak powiedziałem, jestem sportowcem, widzisz, jakie to głupie? Jestem bokserem w sporcie, jestem bez tego, bez rękawic, nie? Na razie nie interesuje mnie to, ale może kiedyś zobaczymy.
Dziękuję ci bardzo.
No, dziękuję bardzo.